Cześć wszystkim, zapraszam was do oglądania tego filmiku. W dzisiejszym odcinku chcę wam zaprezentować pracę na gospodarce. Trawa zaczęła rosnąć, więc zaczyna się sianokosy i chcę wam dzisiaj pokazać, jak to dzisiaj wygląda w tych czasach, jaki sprzętami się działa i w ogóle jak to wygląda, bo kiedyś to wyglądało całkiem inaczej, była kosa i się jechało, potem już był postęp i koniami, ale teraz są dzisiaj takie sprzęty i chcę wam to w dzisiejszym filmiku przekazać i zaprezentować najlepiej jak tylko będę mógł. No to zaczynam. Bażant wyfrunął. Musi coś.
No, obroty, który bieg, prędkość. Aha. Obroty, to na czwartym biegu jedziemy.
Ja.
A ile jest biegów?
W sumie 4 razy 4 razy 2.
16. Farma zajęci.
Co się stało?
Nie, bo chłodnicę muszę wypucować.
O! Chłodnicę trzeba wyczyścić, bo się grzeje. To chwila przerwy i wyczyścić i zaraz znowu pojedzie dalej. No. Rotacyjno-dyskowy. Konkretny sprzęt tu jeździ rotacyjno z przodu i z tyłu. Z przodu bierze 3,20 m, a z tyłu 2 metry łącznie, gdzieś bierze 5 metrów razem ten sprzęt. To zaraz można inaczej pracować. Aha. Chwila postoi, bo wiesz. Ile? No. Metr jest, no. No, metr. No to grubo, jak w maju to naprawdę gęsto, ty.
Trawa ładna.
Patrz. Naprawdę.
Lepsze to.
Temu dusi, ty, temu dusi. Wow.
Dobra, jadę dalej.
No dobrze. Jak już wspominałem, traktor z przodu i z tyłu ma rotacyjne dyskowe i bierze 5 metrów. Jest to kawałek 3 hektary i zajmuje mu to gdzieś ponad godzinę, bo tu jest wysoka trawa, jak mierzyliśmy około metra i w ogóle jest zaskoczony, że czemu tak dusi, a po prostu tak gęsta trawa i temu traktor musi wolniej jeździć, ale Chciałem to wam dzisiaj przekazać i jest to John Deere 5080, znaczy 580, moc 80 koni gdzieś, ale gdzieś jest tam lekko podciągnięty i temu gdzieś też tak idzie. Jeśli się wam podobało to, jak dzisiaj mogłem tam was zaprezentować, a wierzę, że jeszcze będę mógł wam pokazać, co dalej się gdzieś robi z tym sianem i jakimi sprzętami się tu działa na polu. No. Ale na razie tyle i w przerwie niż tu przyjedzie, bo już nadjeżdża, że będę mógł jeszcze coś dopowiedzieć wam do tego, co dzisiaj jest działane. No, konkretny sprzęt, no to szybko się robi bez problemu i można iść do innej pracy. No. Nadjeżdża. Zostało tego 10 metrów. To ma po prostu na dwa razy. No. Przyjechać, zajechać i wrócić z powrotem. O. Czekam i chcę wam pokazać w ogóle, jak to też wyszło na koniec i jeśli możliwie gospodarz będzie chciał coś powiedzieć, to też przekażę wam w tym filmiku. A jak nie, no to jeśli się wam podobało, to super, wiesz. I finish! I skończył. I koniec. I podsumuję trochę te sianokosy. Jak mniej więcej mówiłem wam, że to zajęło gdzieś godzinę, te 3 hektary z koszyni, możliwe, żeby było szybciej, ale trawa była gruba, gęsta i wysoka, metr. Jako 15 maja to, czy 17 dzisiaj jest, to naprawdę gruba, zaskoczony gospodarz, temu musiał wolniej jeździć.
No, jeśli się wam podobało to, co dzisiaj wam zaprezentowałem, pokazałem, jak ten sprzęt działa, jak funkcjonuje i też mogłem nagrać, to dziękuję właścicielowi i wierzę, że też będzie można więcej wam przekazać, więcej wam pokazać to, co się gdzieś działa i jakimi sprzętami się dzisiaj działa na gospodarce, bo to wystarczy tylko siednąć, zapiąć i to po prostu same jedzie. Wystarczy tylko kręcić kierownicą i dźwigać drążek i same to po prostu jedzie. No to aż satysfakcja i w ogóle samo rozkosz jeździ takimi sprzętami, bo kiedyś to było ręcznie, no to inaczej wyglądało, ale dzisiaj to zmieniły się czasy i... Dobra, no to pozdrawiam was, Bojda Vlog i widzimy się za niedługo w następnym filmiku. Zostawcie coś po sobie i też subskrybujcie, jak się wam podoba mój kanał. Polecam i do zaś. Skoszone.